Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z serii Moje czołgi premium, czyli serii, w której prezentuję wam moje pojazdy premium w grze World of Tanks. Co dzisiaj mam dla was, moi kochani? Dzisiaj mam dla was czołg Valentine dwa, czyli czwartotierowy radziecki czołg lekki, który z czołgiem lekkim ma tyle wspólnego, co ja z lekką nadwagą, czyli niewiele. Generalnie jest to czwartotierowy light, który charakteryzuje się całkiem niezłym pancerzem, szybkostrzelnym działem yy, oraz całkiem niezłym poziomem życia jak na swój tier. A więc, moi drodzy, na początek, co my tutaj mamy? Może przyjrzyjmy się statystykom. Krystian, prosimy zbliżenie na stronę prawą. Więc tak, mamy tutaj siłę ognia, czterdzieści siedem uszkodzeń na strzał. Ktoś powie mało. Do tego pięćdziesiąt jeden penetracji. Tutaj są rzeczywiście braki i to musimy sobie powiedzieć na samym początku, że czołg ten raczej do zarabiania nie służy, ponieważ ma bardzo mało penetracji na pocisku podstawowym, więc dla lepszego efektu polecam grać tutaj goldem. Ja osobiście, yy, jak widzicie, gram tylko na amunicji złotej, jest to czołg brany jako zabaweczka i tej penetracji macie już trochę więcej. Ale właśnie, małe uszkodzenia skalują się z dużą szybkostrzelnością. Jest to prawie trzydzieści pocisków na minutę, jak widzicie czas ładowania dwa przecinek jeden sekundy. A czas, te, czas ten można jeszcze zbić na przykład racjami, także naprawdę y, spamer jest niesamowity i zobaczycie to zresztą w bitewce, że pocisk za pociskiem leci. Y, co mamy jeszcze dalej? Y, dalej mamy oczywiście ograniczenia podniesienia opuszczania lufy, minus sześć stopni. Wystarcza, aczkolwiek czasem brakuje. Czas celowania półtorej sekundy i rozrzut zero przecinek cztery. Czas celowania niezły, ten rozrzut no to wiadomo jak to jest, ale tym się nie trzeba aż tak martwić, ponieważ dzięki dużej szybkostrzelności, nawet jak nie trafimy, to za dwie sekundy wypluwamy sobie kolejny pocisk. Niemniej działo, tak jak mówię, małe obrażenia, duża szybkostrzelność i nie najlepsza celność, tak trzeba sobie je brać. Teraz żywotność. sześćset trzydzieści punktów życia, ale jak widzicie pięćdziesiąt daje mi ulepszone wzmocnienie. Dodatkowo pancerz kadłuba sześćdziesiąt na boku, na tyle i na przodzie, pancerz wieży sześćdziesiąt pięć na każdej ze stron. Jak widzicie, czołg jest całkiem nieźle obwarowany. Także pod tym względem jest naprawdę nieźle. Szczególnie patrząc, że jest to czołg lekki, teoretycznie oczywiście. Yy, prędkość maksymalna trzydzieści sześć kilometrów na godzinę, prędkość cofania czternaście, oczywiście tutaj turbo daje mi cztery kilometry do przodu i dwa do tyłu. Maskowanie wygląda w ten sposób, tym się nie będziemy zajmować. I wykrywanie, zasięg widzenia trzysta sześćdziesiąt cztery metry z braterstwem broni i z wentylacją. Yy, dobra moi drodzy, to przejdziemy sobie teraz do wyposażenia i wygląda to następująco. Mamy tutaj wzmocnienie, mamy tutaj turbo, mamy tutaj wentylację. Wzmocnienie oczywiście H P. To jest czołg lekki w oznaczeniu, ale w praktyce jest to czołg, którym się gra raczej na pierwszej linii. E, także e, nie ma co się oszukiwać, to nie jest czołg, to nie jest zwiadowca, to nie jest szybkie, tym po prostu trzeba walczyć z przodu i dlatego wa-, warto wziąć te dodatkowe H P, żeby ten jeden strzał więcej przeżyć. Turbo, no bo czołg jest jednak wolny, bez turbo jeździ on ledwie trzydzieści dwa kilometry na godzinę. I oczywiście wentylacja, co by poprawić trochę atuty załogi, nie? E, możecie tutaj wziąć również, yy, ulepszony system naprowadzania. Yy, reszta rzeczy raczej z tych, które tutaj mamy, nie ma większego zastosowania, więc ewentualnie nad systemem naprowadzania bym się jeszcze tutaj po-, e, pokusił między systemem a między wentylacją, aczkolwiek ja wolę osobiście wentylację. E, jak widzicie, teraz załoga tutaj po lewo dwuperkowa. E, tutaj troszkę, to jest stara załoga, dlatego jest ona tak źle zrobiona. Na pierwszym atucie oczywiście powinno być braterstwo, na drugim atucie powinna być naprawa i później perki wspomagające celność. E, także w ten sposób to się prezentuje, moi drodzy. I przejdziemy sobie teraz do bitwy i zobaczymy, jak ten pojazd się prezentuje w warunkach bojowych. No i moi drodzy, znajdujemy się już w bitewce. Oczywiście nasz Valentine dwa, dzisiaj pokażę, co potrafi. E, na wstępie zaznaczam, bitwa była rozgrywana o godzinie czwartej rano, dlatego też, yy, dlatego też, yy, mamy sporo po prostu botów, aczkolwiek na tych tierach no nie ma się coś spodziewać się też dużej ilości graczy, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, ci gracze z reguły nie grają dobrze. Także jak oglądacie tą bitewkę, to bierzcie sobie po prostu na to poprawkę. Aczkolwiek bitwa wyszła zacnie, pokazała zalety i wady tego pojazdu. E, tak jak mówiłem w pierwszym jakby segmencie, to, yy, oczywiście pancerz jest tutaj bardzo przyjemny. Yy, pomijając dolną płytę, w którą łatwo wchodzi, ma całkiem solidny pancerz na przedzie wieży oraz na górnej części kadłuba, co w tej bitwie zobaczycie. Yy, dodatkowo szybkostrzelne działo na zwykłych pociskach czterdzieści siedem uszkodzeń i pięćdziesiąt jeden penetracji, na goldowych tyle samo uszkodzeń i penetracji osiemdziesiąt cztery. Osobiście gram tutaj full gold, ponieważ na zwykłych pociskach czołg ten często nie daje rady. Nie traktowałbym go jako zarabiaczkę w pierwszej kolejności, a jako czołg do gry for fun, który możecie kupić za kilka złotych. Tutaj widzicie pierwsza wymiana ognia. Na ten moment na automacie, ponieważ te czołgi nie są zbyt twarde, mogę sobie na to pozwolić. No jak widzicie, bardzo, bardzo spamuję ten czołg, e, tymi swoimi strzałami.
No i tutaj dorywam już pierwszego mediuma dwójkę, tutaj jest jeszcze drugi, którego sobie ostrzeliwuję z boku. No jak widzicie, strzela on proporcjonalnie do P Z B dwa, co jest na pewno y, fajną sytuacją, ponieważ y, macie tutaj tak naprawdę szybkostrzelne działo z całkiem niezłą penetracją, oczywiście na pociskach goldowych. Y, macie całkiem niezły pancerz, no jedynie co w tym czołgu kuleje, jest to mobilność i jest to dolna płyta, która jest sporym weak spotem. Teraz mi się wyświetla tutaj kolejny lajcik na środku i jeszcze jeden tutaj przede mną, teraz sobie w niego celuję. No i ładnie strzał wchodzi. Tam strzela do mnie yy, medium, dwójka. Znaczy M trzy Stewart, wybaczcie za tą pomyłkę. Yy, no i sobie powoli go tam klepię, jak widzicie dostaję też z haeczków, ale chłopaki niespecjalnie dużo mi robią. Jak widzicie, na dużą odległość ten czołg jest w stanie całkiem sporo wytrzymać. Yy, odbi-, wrogowie się ode mnie odbijają, ewentualnie zadają jakieś nieznaczące uszkodzenia, waląc we mnie haekami. Ale jest to walka z trzecimi tierami. Na czwartych tierach wygląda to nieco inaczej i ten czołg już taki idealny nie jest. Szczególnie, że jeżeli trafimy na gracza, który wie, gdzie ten czołg przebijać, a dolna płyta jest naprawdę ogromna i nie jest ona trudna do spenetrowania. Także bierzcie sobie na to poprawkę. Niemniej ja uważam, że za te kilka złotych, jeżeli nie macie P Z B dwa, to można przemyśleć zakup tego czołgu, na przykład w jakimś walentynkowym pakiecie. Ja osobiście Valentina dwa dorwałem w pakiecie z Matyldą cztery i Matyldą B P i kosztowało mnie to jakieś pięćdziesiąt złotych, także dorwałem sobie trzy czołgi premium za niewielką kwotę i po prostu powiększyłem sobie moją kolekcję w garażu. Ja też te czołgi lubię zbierać, więc, yy, więc dla mnie była to fajna okazja, bo mogłem sobie mój garaż powiększyć. W każdym razie tutaj widzicie, łapię sobie kolejnego ziomka w P Z dwa G. No i nie ma on już szans, żeby przede mną uciec, ale zostaje mu dosłownie jeden H P. Niemniej udaje mi się go dobić dzięki mojej szybkostrzelności. trzy do pięciu, obecnie dwa fragi, tysiąc dwieście trzydzieści damage'a. I teraz wali do mnie tutaj cała chmara wrogów. Yy, tu popełniam mały błąd, ponieważ w tym momencie nie powinienem raszować. Ale poczułem się trochę zbyt pewnie w tej bitwie, patrząc, że są to boty w dużej mierze i że są to niskie tiery. Postanowiłem zaryzykować. Tutaj widzicie, znowu kolega w M trzy mnie nie umie przebić, tutaj kolega w P Z trzy mnie nie umie przebić, tu jeszcze medium dwójka. Mam już trzy fragi, tysiąc pięćset damage'a prawie na koncie.
No i wrogowie kapują teraz naszą bazę. Ja jadę dalej twardo do przodu, zabijam wszystkich na śmierć. Cztery fragi na moim koncie. Pamiętajcie, że jest to bitwa dziesięć na dziesięć właśnie ze względu, że była ona rozgrywana rano. No i teraz mamy kolejnego kolegę, który teraz przede mną ucieka. Ja tam próbuję coś go trafiać, ale ze skutkiem, jak widzicie, mizernym, trafiłem tylko raz. No i jadę dalej. Widzę, że Matylda jest już u nas na kapie, razem tam jeszcze z dwoma, z dwoma wrogami. Chcę skończyć P Z trzy E, to był mój pierwszy plan na tą bitwę, a potem wrócić się i bronić kapa. Jak widzicie, w mojej drużynie została jeszcze kaczka i dwa boty. W drużynie przeciwnika zostało jeszcze, zostało jeszcze czterech graczy. No i mamy jeszcze jednego, B T S V. I teraz niestety dostałem spota i to się bardzo na mnie odbija. Dostaję w boczek, jak widzicie, boczek już miękki to wchodzi. Teraz trafiam jeszcze Matylda i tracę tak na dobrą sprawę prawie sto osiemdziesiąt punktów życia. To na tym tierze daje dość spory wynik. No i znowu P Z trafia mnie z haeczków za jakieś tam drobne wartości. Teraz B T S V wychyla się na mnie. Raz nawet przebija, bo ładuje pociski goldowe. No i zaczyna się kapowanie bazy, jak widzicie. Ja sobie dalej powoli jadę. Chcę zagrać na pancerz i po prostu wykończyć tego P Z-a. Teraz, jak widzicie, załadował golda. I to był mój gwóźdź do trumny w tym momencie, ponieważ na goldzie i na tak bliską odległość plus zmienię przeciwnika z tyłu nie byłem w stanie wygrać. I czyś dobrze zrobiłem, że tu wyjechałem? Oczywiście, że nie. Gdybym nie wyjechał, mogłem jakoś tam jeszcze powalczyć. W tym momencie yy, moja bitwa się zakończyła z wynikiem niecałych dwóch tysięcy damage'a i czterech fragów. Teraz mój sojusznik w kartce ginie tutaj również najpewniej z golda. Także jego pancerz też tutaj większego znaczenia nie miał. P Z ma całkiem solidne działo. No i zostaje jeszcze dwóch chłopaków. Oczywiście boty. T czterdzieści sześć jedzie na naszego kapa. Nie radzi on sobie z tym Włochem czwartotierowym. I w tym momencie ginie. No i zostaje P Z S trzydzieści pięć, który to coś tu jeszcze próbuje robić, nawet coś tam strzela, aczkolwiek wynik bitwy jest przesądzony. Chłopaki w przeciwnej drużynie zagrali dużo lepiej. No i to sprawiło, że po prostu bitwa się kończy tak, a nie inaczej. Wrogowie kapują bazę, zostało ich jeszcze pięciu. B Z, P Z został sam. Tym razem z tyłu jeszcze, jak widzicie, Matylda, która już oklepuje mojego sojusznika. No i powoli ta bitwa się będzie zamykać. Także jak widzicie, na dalszy dystans, czy na czołgi niższotierowe, które nie ogarniają, czołg jest całkiem fajny, aczkolwiek na rozgarniętych przeciwników w erze szeroko pojętego golda Po prostu ciężko jest z nim cokolwiek zdziałać. Niemniej uważam, że jest to fajna zabawka. Jeżeli będzie on w jakimś pakiecie do dorwania i chcielibyście mieć jakąś zabaweczkę nis-, ni-, niższotierową, a nie możecie sobie pozwolić na P Z B dwa, bo nie ma go w sprzedaży, to po prostu myślę, że warto mimo wszystko w tego Valentine'a zainwestować. Jest to ciekawa maszynka, która może sprawić Wam naprawdę dużo radości. Także czy polecam? Polecam, ale oczywiście nie do zarabiania, a do zabawy z dwóch powodów. Pierwszy, niski tier. Drugi to y, oczywiście to, że na zwykłych pociskach mamy bardzo mało penetracji. Także moi drodzy, nie przedłużając, przejdźmy sobie jeszcze do screenów końcowych i podsumowania. No i moi drodzy, jak widzimy, tak się prezentuje ekran końcowy. Mamy pierwszą klasę, kilka pomniejszych medali i duży kaliber. Jeżeli chodzi o damage, no to tak jak mówię, brakło mi sześciu punktów do dwóch tysięcy, cztery fragi na dziesięciu wrogów, co dało wynik bazowy osiemset dwadzieścia expa. trzydzieści siedem tysięcy, y, zarobku na koncie nie premium, y, trzy tysiące siedemset tutaj jeszcze dodatkowo, co daje nam łączny zarobek na kwotę czterdziestu jeden tysięcy, ale po odliczeniu wszystkich kosztów wychodzę sześć tysięcy na minus, ponieważ sporo wykosztowałem się na amunicję i to trzeba sobie, moi drodzy, liczyć. pięćdziesiąt siedem pocisków trafionych, czterdzieści pięć, y, pocisków wystrzelonych, przepraszam, czterdzieści pięć trafionych, czterdzieści trzy przebicia, więc efektywność całkiem niezła, wliczając pociski trafione. Większość na bliski dystans, no i przejechane niecałe dwa kilometry. Więc tak jak widzieliście w tej bitewce, czołg ma potencjał, yy, czasem potrafi zaskoczyć wrogów, ale w gruncie rzeczy nie wyróżnia się, moi drodzy, niczym specjalnym. Jest to przyjemny i ciekawy pojazd za niewielkie pieniądze. Niemniej bierzcie sobie poprawkę, kupując go oczywiście do zakupu nie zachęcam, ani nie odradzam, a jedynie wyrażam swoją opinię. Także jeżeli zamierzacie się w tego Valentina bawić, bierzcie pod uwagę, że mamy wszechobecną erę Golda, także pancerz nie jest już tak rewelacyjny, jak na przykład zobaczycie na starszych filmach z WOTA, bo czołg ten w grze już jest od dawna, ale potrafi on oczywiście miło zaskoczyć. Mamy bardzo fajne działko i ogólnie może to być naprawdę fajna zabawka i odskocznia od grania ósmymi czy dziesiątymi tierami. Także dzięki, moi drodzy, za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba na kanale i widzimy się w tych kolejnych materiałach. Hej ludziska, piona!